Paweł Zawistowski, ostatnio Arka Gdynia. Panie Pawle, proszę powiedzieć, dlaczego tak długo trwało, żeby trafił pan do Zawiszy?
No, jeszcze nie trafiłem do Zawiszy, tylko przyjeżdżałem na treningi i zobaczyłem po prostu, jak się sprawy najmują, a na dzień dzisiejszy jestem zawodnikiem Jagiellonii. Dostałem pozwolenie od klubu na treningi w Zawiszy i skorzystałem z tego, bo wiadomo, no, czas nagli i trzeba się gdzieś przygotowywać do sezonu.
A nie było szans, żeby pozostać w Arce lub w Jagiellonii?
Była szansa, żeby pozostać w Arce, ale Arkę nie stać na wykup, a ponowne wypożyczenie wchodziło w grę, gdyż prezesi Jagiellonii się nie zgodzili na to. A no, są jeszcze jakieś zapytania, oferty, także no, to się musi wyjaśnić do końca tygodnia. No, ja jestem już po słowie z prezesem Zawiszy, także <clears throat> postanowiłem skorzystać właśnie z oferty i na razie cieszę się, że tu jestem.
A czy potwierdzi pan, że interesuje się panem Korona Kielce?
No, coś jest na rzeczy, no ale nie mogę nic mówić publicznie, bo to po prostu tak jak wszyscy wiedzą, tak jak wszyscy czytają po internetach czy gdzieś, to no, takie tematy się pojawiają, nie tylko Korona Kielce, ale to jest na razie no, sprawa, można powiedzieć, że upadła, bo na dzień dzisiejszy w Koronie nie ma żadnych pieniędzy na transfery. Bardziej się pozbywają zawodników niż po prostu ich nabywają. I mówię, na dzień dzisiejszy jest bardzo słaby temat i ja wręcz uważam go chyba raczej za skreślony.
Wspomniał pan, że ma pan kilka ofert, między innymi z Zawiszy. Czy bydgoski klub jest priorytetem dla pana?
Wydaje mi się, że tak, bo no, chyba jako pierwszy się do mnie zgłosił i no, ja już jestem po słowie, ja jestem słownym człowiekiem, także jak coś powiem, to po prostu zawsze staram się dopiąć tą sprawę do końca i po prostu no, zobaczymy. No, wydaje mi się, że jeżeli mam schodzić do pierwszej ligi już nie patrząc na ekstraklasę, to wydaje mi się, że to będzie priorytet i raczej główny klub, który jest mną zainteresowany i ja gram w nim.
Czyli do załatwienia pozostają tylko negocjacje między Zawiszą a Jagiellonią.
No tak, ale to zawsze nie są proste negocjacje, bo jakby to było proste negocjacje, to bym dzisiaj już był w Koronie, a to jest rzecz najtrudniejsza, także no, cieszę się, że wyrazili zgodę w ogóle na treningi i po prostu musimy poczekać, zobaczyć, jak te sprawy dalej się ułożą.
A jaka jest pańska wiedza na temat obecnego Zawiszy?
No, paru zawodników kojarzę, wiadomo, gdzieś tam z ligi, czy gdzieś tam występowali w młodej ekstraklasie, czy gdzieś tam gdzieś razem się wcześniej spotkaliśmy, także no, z boiska niektórych zawodników kojarzę, wydaje mi się, że większość mnie też może znać gdzieś tam. Także no, mam nadzieję, że jakoś w tą drużynę się wkupię, wejdę, bo pierwsze dni nigdy nie są proste i liczę na pomoc po prostu kolegów w drużynie, że jakoś mnie przyjmą, jakoś to będzie. No, ja jestem raczej spokojny, nie awanturuję się, także <laughs> nie kłócę. Chyba że trzeba, że ktoś tam już będzie przesadzał, no to wtedy. A tak, to wydaje mi się, że spokojnie się dogadamy I mówię, no jeszcze nie miałem okazji poznać chłopaków, mieliśmy teraz testy wydolnościowe. Potem jest test szybkościowy, część zawodników trenuje właśnie w lesie, także no zobaczymy, jak to będzie.
Koncepcja budowy nowego Zawiszy polega na tym, żeby w środku pola występowali doświadczeni zawodnicy. Jak w końcu przejdzie Pan do naszego klubu, to można powiedzieć, że na pańskich barkach będzie spoczywała spora odpowiedzialność.
No widzę, że klub ma w ogóle taki zamiar zatrudniać większość młodych zawodników i wydaje mi się, że to jest bardzo dobry kierunek, bo wiadomo, że no, tym zawodnikom kiedyś trzeba dać szansę, a gdzie im dać, a tak jak nie tutaj. No jest dużo utalentowanych zawodników w Polsce, także no, wystarczy ich wyszukać, co może nie jest takie proste, aczkolwiek no, odnosząc się do mojej sytuacji, no to pierw muszę swoją przynależność i przydatność na boisku potwierdzić. Także no, mam nadzieję, że tak będzie, że będzie gra budowana na moich barkach, ale no, od tego jest trener i to trzeba trenera takie zdanie zapytać i o to po prostu, jak on to widzi. Ja miałem <clears throat> chwilę możliwości z nim porozmawiania, także co nieco już tam trener próbuje mi podpowiadać i zobaczymy po prostu, jak to będzie.
Zawodnik, który w przeszłości występował w Ekstraklasie, przeważnie przechodzi do zespołu niższej ligi po to, żeby szybko do tej Ekstraklasy wrócić. Pan ma podobny cel?
No, każdy chce grać w Ekstraklasie, także no, bym był, nie wiem, głupcem albo naprawdę wielkim wyjątkiem, żeby powiedzieć, że nie zależy mi na tym, żeby wrócić do Ekstraklasy. No, może się tak ukazać, że za rok wrócimy z Zawiszą. No. Prezesi obiecują, że będziemy walczyć o górne część tabeli, a Beniaminek zawsze, zawsze jakoś potrafi zaskoczyć i zaatakować na te wyższe miejsca. No zobaczymy, no, drużyna jest w przebudowie, to każdy widzi. Jeszcze trzeba trochę poczekać, zobaczyć jak ten zarys, jak ten skład, trzon składu się zarysuje i wtedy będzie można powiedzieć po paru meczach ligowych, bo wiadomo, sparring to jest sparring, a mecz ligowy to jest mecz ligowy i dopiero po meczach ligowych będzie można powiedzieć, o które miejsca w tabeli będziemy walczyć, czy o górne, czy o dolne, czy o utrzymanie, czy o środek.